Mili Państwo, imieniny świętują dziś Babilas, Chwalibok, Mirogniew i Wera, nad czym przechodzimy gładko do porządku dziennego, ale mamy dziś także Tymoteusza. Na świętego Tymoteusza trzeba ci czapki, nie kapelusza. Przypomina porzekadło ludowe, jakby kto zamierzał ubierać się nie według tego, co widzi za oknem, ale według przysłów z kalendarza. Dziś także Światowy Dzień Środków Masowego Przekazu. Co nam te środki masowo przekazują, nie powiemy dokładnie, ponieważ naszej audycji słuchają także dzieci. Dziś również Światowy Dzień Wiedzy o zespole Möbiusa. Otóż zespół Möbiusa to rzadka choroba, która powoduje, że nie można się uśmiechać, nie można marszczyć brwi, mrużyć oczu i poruszać nimi. Tak na oko to na zespół Möbiusa choruje u nas co drugi polityk. Proszę przyjąć wyrazy współczucia. Czytamy prasę wielkopolską, a że jest to poznański Nowy Kurier z roku 1927, to nawet lepiej. Wtedy po prostu więcej się działo. Tu jakże atrakcyjna w Nowym Kurierze rubryka matrymonialna. Najstarsze, pierwsze i najskuteczniejsze w Polsce Biuro Kojarzenia Małżeństw Piotra Mrówki posiada wielki wybór w kandydatkach i kandydatach z przedsiębiorstwami, majątkami ziemskimi, realnościami i gotówką od 5 do 200 tysięcy złotych. Dyskretnie i honorowo. No i problem, z kim to się trzeba ożenić, żeby zyskać realności i 200 tysięcy złotych gotówki. Historia. 24 stycznia 1956 roku Polska i Kambodża nawiązały stosunki dyplomatyczne, co bardzo przydało się w kilkadziesiąt lat później. Mianowicie w roku 1983, kiedy to do Kambodży udał się z wizytą oficjalną generał Jaruzelski. Był to jeden z niewielu krajów na świecie, który chciał gościć generała, a było po co pojechać, bo Kambodża, która nazywała się wtedy Kampuczą, zadekretowała, iż jedna z arterii w stolicy kraju Phnom Penh będzie się nazywała Bulwarem Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Cóż, byłoby zabawnie przejść się dzisiaj po bulwarze PRL-u, a choćby i w tej odległej części świata. A 24 stycznia 1974 roku oddano do użytku hotel Forum, zbudowany przez Szwedów w Warszawie. Gości zagranicznych delegowano tam do wyselekcjonowanych pokoi, szczególnie dlatego, że w tych pokojach mogli być dyskretnie obserwowani przez służby, które to służby zainstalowały w tych pokojach podglądy. W związku z tym wśród zagranicznych biznesmenów przyjęło się, że gdy biznesmen siadał w fotelu i przeglądał ważne papiery dotyczące własnej firmy, to wcześniej nad sobą i nad tym fotelem i nad papierami rozkładał obszerny parasol. Podobno skutkowało, na wiarę przyjmuje biznesmen Wiesław Kot.